Historia stosunków polsko-żydowskich często sprowadza się do debaty o bolesnej historii Holokaustu i drugiej wojny światowej. Tymczasem historia Żydów w Polsce jest znacznie dłuższa. I żeby o tym porozmawiać, dzisiaj w studio, do studia zaprosiłem pana profesora Piotra Wróbla, który jest dziekanem Wydziału na Uniwersytecie w Toronto.
No, nie zupełnie, jestem tylko profesorem.
Nie dziekanem, tylko profesor. Dobrze, zostawmy w takim razie tytuły na boku. Natomiast rzeczywiście chciałem się zapytać, bo nawet ja, który kiedyś, przynajmniej w liceum, bardzo lubiłem historię, na temat historii Żydów praktycznie w Polsce nie wiedziałem nic. No bo w podręcznikach ten temat był praktycznie nieobecny. A tymczasem ta historia sięga no, bardzo dalekich czasów i jest coś takiego jak statut kaliski, który podejrzewam, że nikt z naszych widzów nie słyszał o nim.
Tak, statut kaliski został wydany w tysiąc dwieście sześćdziesiątym czwartym roku przez księcia kaliskiego Bolesława Pobożnego i były to prawa nadane Żydom. W społeczeństwach feudalnych nie było jednego prawa dla wszystkich ludzi danego kraju. Poszczególne stany posiadały własne prawa i własne obowiązki. No i kiedy tych Żydów przybyło wystarczająco dużo, żeby się nimi zajmować, książę nadał im pewne prawa i to właśnie się nazywa statut kaliski.
I te prawa były potem honorowane przez praktycznie wszystkich królów aż do czasów rozbioru, tak?
Tak, to prawda. Wszyscy królowie podpisywali, czy przedłużali, czy też czasami zmieniali lekko ten e, przywilej, dlatego że ludność żydowska była bardzo ważnym elementem gospodarczym kraju i królom zależało na tym, żeby oni się czuli dobrze i żeby mogli e, dobrze pracować i dlatego właściwie nie było takiego przypadku, żeby król powiedział: nie, ja się tym nie chcę zajmować, nie podpiszę nic.
Mhm. Czyli to za każdym razem były niejako przedłużane te,
Tak, za każdym razem przedłużone, aczkolwiek niektórzy królowie e, zmieniali treść, dodawali pewne nowe postanowienia. Zdarzało się tak, żeby być zupełnie precyzyjnym, że niektórzy królowie na początku swojego panowania zwlekali, czy też nawet zdarzyło się dwa czy trzy razy, że podpisali, a potem odwołali, ale bardzo szybko później podpisali ponownie. Tak jest.
znowelizowane jakieś, tak?
Z tym, że tak naprawdę to ta autonomia żydowska ustanowiona przez te wszystkie statuty, mówiąc zupełnie precyzyjnie, istniała do roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego roku, czwartego, kiedy to państwo polskie zaczęło się modernizować i reformować i postanowiono zmienić to, dlatego że w okresie poprzednim autonomia żydowska płaciła podatki jako całość. To znaczy państwo nie pobierało podatków od poszczególnych Żydów, tylko, tylko od społeczności.
Społeczności.
I w dobie modernizacji państwa postanowiono przejść na bardziej współczesny system, kiedy każdy poddany, każdy obywatel w ten sam sposób.
Obywatel jest traktowany w ten sam sposób.
Tak jest.
No właśnie, to jest, to jest ciekawa historia, o której myślę, że niewielu z nas wiedziało, ale z tego też wynika inne pytanie, które chcę panu zadać. Mianowicie cała nasza debata między Polakami i Żydami sprowadza się często do bardzo paru, paru takich miskoncepcji, które, które panują. Na przykład jedna z nich twierdziła, że Żydzi nigdy nie angażowali się w obronę kraju. A to przecież chyba nic dalszego od prawdy.
Tak, to jest zupełnie nieprawda. To jest taki stereotyp, który jest częścią większego stereotypu, że Żydzi nie potrafią obchodzić się z bronią, czy też nie umieją walczyć. No, wystarczy spojrzeć na dzisiejszą armię izraelską, żeby się przekonać, że to jest nieprawda. Również w przeszłości, w historii były takie kraje, gdzie Żydzi uczestniczyli dość licznie w siłach zbrojnych. Na przykład w dziewiętnastowiecznej Francji oficerów pochodzenia żydowskiego było całkiem dużo. Także to jest zupełnie nieprawda. Podobnie było w Polsce, że istotnie oni się angażowali w różne zbrojne przedsięwzięcia, nie mówiąc już o tym, że jako kupcy przemierzający dość znaczne dystansy musieli być przygotowani na taką ewentualność, że ktoś ich napadnie i będzie chciał zabrać im ten towar.
No tak.
W związku z czym umieli posługiwać się bronią bardzo dobrze i a wielokrotnie służyli w armii. Chyba najlepszym przykładem jest słynny Berek Joselewicz, który większość swojego życia spędził w wojsku w sposób heroiczny i, i bardzo, bardzo słynny. Także nie, to jest po prostu stereotyp.
No właśnie, może byśmy powiedzieli coś o Berku Joselewiczu trochę bliżej, dlatego że dla mnie to jest takie bardzo symboliczne nazwisko, bo ja e, prawie że wychowałem się na Kazimierzu w Krakowie, gdzie chodziłem do szkoły i po ulicy Berka Joselewicza chodziłem i nic mi to oczywiście nie mówiło, dopiero musiałem przejść do Kanady, żeby się dowiedzieć, że był to oficer armii carskiej, który przeszedł na stronę polską i stworzył oddział, nie?
No nie zupełnie, nie zupełnie, nie zupełnie, nie zupełnie. A Berek Joselewicz urodził się w Kretyndze w latach tysiąc siedemset sześćdziesiątych, czyli na terenie Księstwa Litewskiego, ale jeszcze w okresie wolnej Rzeczpospolitej. Był kupcem, był tak zwanym liferantem biskupa wileńskiego, dostarczał mu te wszystkie rzeczy, które biskup potrzebował, po czym przeniósł się w okolice Warszawy i kiedy wybuchło powstanie warszawskie, Joselewicz brał udział w obronie Warszawy, sformował żydowski pułk lekkokonny i bronił Warszawy przed, przed Rosjanami bardzo bohatersko.
Bardzo bohatersko.
Większość tego pułku została całkowicie wyniszczona przez Rosjan.
Po czym um, przez jakiś czas, kiedy powstanie kościuszkowskie upadło, on wrócił do swojego fachu kupieckiego, ale później, kiedy dowiedział się, że powstają legiony e, polskie na zachodzie, wyjechał na zachód, wstąpił do legionów, został oficerem w pułku kawalerii i później wstąpił do wojska Wielkiego Księstwa, Księstwa Warszawskiego i walcząc znowu w kawalerii zginął w bitwie pod Kockiem w tysiąc osiemset dziewiątym roku. Także jest to kariera zawodowego oficera i to bardzo dobrego.
No i właśnie zadająca może taki przykład, zadający totalnie kłam tego, że, że Żydzi byli obojętni wobec losu niepodległości Polski.
To jest całkowita, to jest całkowita nieprawda. W ciągu ostatnich dziesięciu do dwudziestu lat naukowcy zorientowali się, że na przykład w Powstaniu Warszawskim wzięło więcej, wziął udział więcej Żydów niż w powstaniu w getcie.
Tak. <laughs> No właśnie, bo to też wszystkim się wydaje, że historia getta zamykała.
No tak, powstanie w getcie to Żydzi, powstanie warszawskie to Polacy, kropka.
To, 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 to
A to zupełnie nieprawda, bo w obu powstaniach obie te grupy brały udział. Udział Żydów w Powstaniu Warszawskim tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku był bardzo liczebny i najprawdopodobniej więcej ich walczyło w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku niż w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim.
w tym tygodniu będzie pan brał udział w takim, będzie, wygłosi pan prelekcję na temat właśnie Statutu Kaliskiego, ale będzie też ciekawy film o, o ilustratorze tego statutu, tego statutu. I mam nadzieję, że to może zacznie taką może że część, kiedy będziemy się uczyć nawzajem historii.
Mamy nadzieję, nasza fundacja, dlatego że to wydarzenie jest organizowane przez Polish Jewish Heritage Foundation, a nasza fundacja działa od mniej więcej dwudziestu lat i stara się budować mosty między społecznością polską i żydowską. Zajmujemy się w związku z tym bardzo często historią. Rzeczywiście zbyt dużo tematów, zbyt dużo spotkań poświęcaliśmy Holokaustowi, to bardzo niedobrze. Również wśród wielu historyków żydowskich panuje takie przekonanie, że Holokaust to nie jest właściwie historia Żydów, bo to nie jest o tym, jak Żydzi żyli, tylko o tym, jak ich zabito, prawda?
Zrobię to, to.
Więc to jest tylko jakiś taki okropny koniec tej historii. I teraz chcielibyśmy jako fundacja mieć więcej spotkań, wydarzeń związanych właśnie z tym, jak Żydzi żyli. Artur Szyk był słynnym ilustratorem, wielkim zwolennikiem marszałka Piłsudskiego i kiedy Piłsudski doszedł do władzy w dwudziestym szóstym roku, Szyk wrócił z Paryża, gdzie przebywał jako artysta. Wówczas artyści często wyjeżdżali do Paryża, ponieważ miał nadzieję i słusznie, że pod rządami marszałka Piłsudskiego te napięcia etniczne, religijne narodowe ulegną złagodzeniu. Marszałek Piłsudski pod tym względem był osobą absolutnie bez zarzutu i niejako w podzięce za tę politykę marszałka Artur Szyk stworzył ten cykl poświęcony Statutowi Kaliskiemu.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Bardzo było to ciekawe. Polecam Państwu w związku z tym wykłady. Będzie więcej informacji w komunikatach o tym, gdzie i kiedy.
Dziękuję bardzo.